Przedstawiciele służb mówią, że ogień dotknął około 200 mieszkań, ewakuowano 500 osób. Czy choć część mieszkańców tego bloku będzie mogła wrócić do swoich mieszkań, trudno powiedzieć. Teraz stan tego zniszczonego budynku będą oceniać eksperci i będą oceniać, czy on w ogóle nadaje się do tego, by tam zamieszkać. Oczywiście zniszczona i spalona jest czwarta kondygnacja, poddasze i dach, ale służby mówią również, że zniszczone mogą być mieszkania, które znajdują się poniżej, na niższych kondygnacjach tego czteropiętrowego budynku. Dlaczego? Mogła je zniszczyć temperatura, mogła je zniszczyć woda, która była stosowana przez strażaków, by z pożarem walczyć.
Cały dach na całym obiekcie, który jest w literze U, uległ spaleniu. Wszystkie lokale mieszkalne na czwartej kondygnacji również uległy spaleniu. Pozostała część lokali zdecydowanie będzie również zniszczona poprzez zalania albo przez przedostanie się wody, albo przez przedostanie się również płomieni na te niższe przestrzenie, ale to będziemy dopiero weryfikować, prowadząc szczegółowe oględziny poszczególnych lokali, przeszukując je. Jeśli chodzi o nasze działania dodatkowe, były tutaj trzy grupy dronowe, które weryfikowały i przesyłały nam obraz i wizualizację od góry. Mieliśmy mobilne laboratorium, które na bieżąco weryfikowało i weryfikuje jakość powietrza w okolicy pożaru oraz bezpieczeństwo mieszkańców. Mamy tutaj oczywiście samochód dowodzenia i łączności, cysterny gaśnicze, które pomagały nam w ugaszeniu tego bardzo trudnego pożaru. Pożar, jak Państwo widzieliście, rozwijał się bardzo dynamicznie, bardzo szybko. Było to bardzo trudne, w szczególności w pierwszej fazie pożaru dla nas. Działania musieliśmy prowadzić z zewnętrznej części budynku ze względu na brak możliwości wjazdu na patio obiektu. Tam prowadziliśmy działania gaśnicze z ziemi.
Standardowo po oszacowaniu pomoc doraźna dla osób to jest 8 tysięcy złotych. No a teraz w zależności dalej od zniszczenia lokalu mieszkalnego będą możliwe uruchomienie dalszych środków finansowych dla tych osób. Też w zależności od tego, jaki będzie stan zniszczenia, no bo już widać, tak jak pan komendant generał mówił, nie wiadomo, bo ten stan będzie różny. Na wyższych piętrach będą zniszczone mocno lokale, bo praktycznie nie do odtworzenia. Na tych niższych piętrach sytuacja może być trochę inna. Tu musimy wszyscy poczekać. Będziemy na bieżąco we współpracy. Jesteśmy zresztą od samego początku tej akcji we współpracy zarówno z samorządem lokalnym, jak i z samorządem powiatowym.
po stronie województwa, czyli ze strony rządowej. Jest zabezpieczone wsparcie psychologiczne, zapomniałem o tym wspomnieć, dla wszystkich mieszkańców, którzy będą mogli z tego skorzystać i ono na pewno będzie też w kolejnych dniach, no bo ta sytuacja jednak wydarzyła się bardzo nagle, więc myślę, że wielu mieszkańców jest jeszcze w szoku i tak naprawdę dopiero jak wejdzie do swoich mieszkań, będzie przekona się o tym, jak bardzo poważne straty to są i tutaj też będziemy wspierać też ze strony psychologicznej.
Wsparcie psychologiczne, wsparcie materialne, ale też wsparcie ze strony sąsiadów i okolicznych mieszkańców. Bo gdy to wszystko się zaczęło, gdy ten budynek płonął, wiadomo już było, że część mieszkańców straci swoje mieszkania, straci swój dobytek. No i wtedy do akcji ruszyli właśnie inni mieszkańcy, którzy rozpoczęli akcję pomocową, a dla tych, którzy stracili dach nad głową, zabezpieczono miejsce w szkole podstawowej numer 3 w Ząbkach. To był ten pierwszy punkt i ten pierwszy kierunek, który mogli wybrać ci mieszkańcy, by tam dostać coś do jedzenia, dostać coś do picia, by móc się względnie uspokoić. A ci, którzy zostali w tym pożarze pokrzywdzeni, później mogli spędzić noc, spędzić ten poranek i pewnie będą mogli spędzić kolejne dni w pobliskich hotelach.
Ogólnie w bloku mieszka około 500 osób, natomiast spłonęły dwie kondygnacje, czwarta kondygnacja i poddasze, czyli piąta kondygnacja. Mieszkańcy wszyscy mogli przyjść tutaj, skorzystać z pomocy, toalety, wody, ciepłego posiłku. To był taki pierwszy punkt kontaktowy. Wszystkich, którzy potrzebowali takiego wsparcia, nie mieli gdzie zamieszkać, otrzymali możliwość zamieszkania w hotelu. Zostali rozlokowani w naszych tutaj lokalnych hotelach i na ten moment jak gdyby odpoczywają tu. Wcześniej uzyskali również pomoc psychologiczną. Burmistrzowie sąsiednich gmin dzwonili, pytali, czego potrzebujemy, jakiego wsparcia i że są jak gdyby gotowi do pomagania tutaj sąsiedzkiego. Więc myślę, że wspólnymi siłami uda się taką pomoc, jaka będzie potrzebna, w taką pomoc zaopatrzyć naszych mieszkańców.
Ewakuowano 500 osób. To byli ludzie, którzy po prostu z tego bloku musieli uciekać, by ratować swoje życie i zdrowie. No i ci ludzie właśnie, całe rodziny, potrzebowali pomocy i została ta pomoc im udzielona.
Pożar na pewno jedyny w swoim rodzaju, na pewno w historii jakby tutaj naszego powiatu wołomińskiego tak dużego pożaru jeszcze nie mieliśmy. Jeśli chodzi o wysokość strat, o wielkość tych strat, to też nie chcę się wypowiadać w tej kwestii. Na miejscu był obecny inspektor nadzoru budowlanego, który jakby zapoznał się z sytuacją. Na chwilę obecną te działania skupiają się na likwidacji takich drobnych, już małych, ukrytych zarzewi ognia, tak, ale no musimy dotrzeć do każdego takiego miejsca, dokładnie sprawdzić, przelać, Dodatkowo mamy jeszcze na miejscu dwie drabiny mechaniczne, których możemy ewentualnie użyć do podania wody z zewnątrz, tak?
Budynek w ogniu, mieszkańcy w strachu nagle musieli opuścić swoje domy, nie wiadomo kiedy będą mogli do nich wrócić. Relacjonując to, co się działo, mówią o szoku, przerażeniu i bezsilności.
Dostaliśmy informację, że jest pożar. Wszystko szło równocześnie, się paliło.
Pani córka, rozumiem, ma mieszkanie tam?
Tak.
Gdzieś tam na poddaszu?
Tak, na poddaszu.
Udało im się uciec stamtąd?
Tak, w ostatnim momencie.
Syn był w domu, ale w porę, bo jak tu zaczął się palić chyba ten blok tutaj, ten pierwszy gdzieś tu na rogu. Ludzie chodzili, się powiadamiali i po prostu no, wyszedł z mieszkania, nie?
Pani sama zauważyła, sąsiedzi zapukali, służby się pojawiły.
Słyszałam głosy pana, który po prostu krzyczał, że się pali, żeby po prostu ewakuować się.
Mieszkam tu, ale nie wiem, co się wydarzyło.
Ale tam w tamtych budynkach?
Tak. Ten dom, który płonie, to jest mój dom.
Wiem, że ci ludzie zostali teraz bez niczego. Wiem, że wielu na przykład sąsiadów było w tym momencie na wakacjach i dowiedzieli się o tym, że ich mieszkanie spłonęło przez telefon.
No to było znienacka. No byłam na balkonie, nic nie było, odwróciłam się i płomień się nagle pokazał. Ale to było w tak zaskakującym tempie, że to aż niewiarygodne.
My przenosimy się do Janka Piotrowskiego, który jest w Ząbkach, pod Warszawą, czy też przy Warszawie. Janek relacjonuje nocną i poranną akcję i ratowników, i strażaków. Janku, kluczowa informacja jest taka, bo strażacy, jak już ogień ugasili, to weszli do pomieszczeń, przeczesywali każde pomieszczenie, by sprawdzić, że nie ma tam ludzi. Jak rozumiem, nie ma ofiar śmiertelnych i to jest główna i najważniejsza wiadomość.
Tak, to prawda. To jest ta najważniejsza wiadomość, od której trzeba zacząć każdą relację z tego miejsca, że właściwie możemy mówić o czterech osobach łącznie poszkodowanych, z czego trzech to są mieszkańcy tego budynku, którzy podtruli się po prostu podczas ucieczki, a jest pozostała osoba, która została poszkodowana, to jest strażak, który podczas tej akcji skręcił nogę, no i dlatego też trzeba było mu udzielić pomocy. Dlatego też no, to jest w tym wszystkim najważniejsze. Proszę spojrzeć na skalę tego budynku. To jest naprawdę duży budynek mieszkalny. Mówimy tutaj o 200, ponad 200 lokalach tak naprawdę i 500 osobach ewakuowanych z niego. Więc to też dobrze oddaje skalę tego, jak duży to był pożar, jak niebezpieczny, jak w ogromnym zagrożeniu znaleźli się mieszkańcy tego budynku, budynku w kształcie litery U, bo to, co my w tej chwili Państwu pokazujemy stąd, z ziemi, no to jest tylko część tego obrazu, tego budynku. O, teraz w tej chwili widzę, że cały czas strażacy są jeszcze na górze. Przed chwilą rozmawiałem z jednym z nich, z jednym ze strażaków stąd, z powiatu wołomińskiego, z tych ludzi, którzy byli tutaj na miejscu od samego początku niemalże. On opowiadał mi, że pomiędzy 19 a 20 już był tutaj na miejscu jego zastęp, a więc to jest człowiek, który całą noc walczył tutaj na miejscu z pożarem i z jego skutkami.
Opowiadał mi między innymi o tym, że to, co teraz robią funkcjonariusze Straży Pożarnej, to, co teraz Państwu pokazujemy, to upewniają się, czy gdzieś tam w tych szczątkach dachu, bo dach został właściwie w całym tym budynku prawdopodobnie z połowy lat 90. Mówi się, że to jest 95, 96 rok mniej więcej, kiedy on został oddany do użytku, że w tym budynku nie ma już dachu i dlatego teraz strażacy muszą sprawdzić, czy na tych najwyższych kondygnacjach przypadkiem gdzieś pod jakąś stertą gruzu albo pod elementami tej blachy, z której zrobiony był dach, która opadła po prostu niżej, czy nie ma tam przypadkiem jeszcze jakichś zarzewi ognia? Czy to nie jest tak, że pomimo tego, że tutaj przecież mnóstwo wody strażacy wczoraj wylali, mówimy o hektolitrach, o tonach całych, które zostały zwiezione tutaj przez straż pożarną, to czy gdzieś pomimo tego nie ma przypadkiem jeszcze choćby drobnego ognia, tak żeby można było po prostu zacząć szacować zniszczenia, bo to jest teraz wyzwanie przed nie tylko już strażakami, ale też przed nadzorem budowlanym. Swoje oczywiście też do powiedzenia będą mieli prokuratorzy, którzy również będą ze strażakami pracowali na miejscu. Ale wrócę jeszcze do tego, o czym opowiadał mi jeden z funkcjonariuszy. Jego zdaniem no, tak dużego pożaru tutaj w powiecie wołomińskim dawno już nikt nie pamięta, a na pewno takiego, w którym zagrożona byłaby tak duża grupa ludzi. Wracając jeszcze do tego, zanim przejdziemy dalej, zanim opowiem Państwu, co jeszcze mówił ten mężczyzna, to warto dodać, że ci, którym udało się ewakuować, którzy są w najtrudniejszej sytuacji, którzy nie udali się na przykład do swoich rodzin mieszkających gdzieś w pobliżu, oni są w szkole podstawowej numer 3, kilkaset metrów stąd raptem. To tam dostali w pierwszej kolejności pomoc, to tam mogli się schronić, bo przecież mieszkania wielu z tych ludzi po prostu poszły z dymem. No właśnie, na tej kondygnacji czwartej i powyżej, czyli na strychu, właściwie wszystkie mieszkania są zniszczone, chociaż jak mówił mi strażak biorący udział w akcji, część lokali nie została zniszczona aż w tak dużym stopniu. No ale faktem jest, że dach niemal całkowicie się zawalił, że to była drewniana konstrukcja tego dachu, w związku z tym on został w ogromnym stopniu uszkodzony. No a teraz widzą Państwo też tu bardziej po prawej stronie, od strony ulicy Powstańców, po prawej stronie widzą Państwo też strażaków na jednym z balkonów. Część usuwa tę blachę, żeby, tak jak powiedziałem wcześniej, zobaczyć, upewnić się, że tam jest bezpiecznie, że nie ma tam już żadnego ognia, a pozostali teraz próbują Jakoś tę konstrukcję naruszyć, być może dostać się i też zweryfikować, co tam się dzieje na jednym z balkonów. Widać, że te lokale, które są tutaj bliżej ulicy, że one zostały no, niemal całkowicie wypalone. Tam są tylko i wyłącznie ściany, bo to widać stąd, z tego miejsca, przy ulicy Powstańców w Ząbkach, na którym jesteśmy. Wiadomo, że tutaj jeszcze przez no, dobrych kilka godzin policja będzie blokowała ruch, tak jak to ma miejsce w tej chwili. Co jakiś czas przychodzi tutaj sporo ludzi, no bo jesteśmy po prostu w środku dużego osiedla mieszkaniowego w Ząbkach, gdzie nie tylko ten budynek, ale też dużo, dużo więcej innych, dosyć gęsta zabudowa. W związku z tym tutaj już po prostu zaczyna się ten poranny szczyt komunikacyjny i spory ruch, dlatego też mieszkańcy wszyscy kierowani są na objazdy, muszą iść dookoła. Nikt nie może się też zbliżyć do tego budynku, no także ci ludzie, którzy w nim mieszkali. Oni co jakiś czas tutaj przychodzą. Bardzo łatwo poznać, że to są mieszkańcy tego budynku albo właściciele lokali w nim nie tylko po bólu i cierpieniu wypisanym na ich twarzach, ale też często po łzach, bo widzieliśmy przed chwilą panią, której odmówiono możliwości podejścia do tego budynku. Natychmiast wybuchła płaczem, no, ze względu na to, że po prostu to jest miejsce, w którym żyła, mieszkała i w którym został cały jej dobytek. Te lokale, które nie zostały uszkodzone, to też jest ważne. Te, które są poniżej tej czwartej kondygnacji, choć one na pierwszy rzut oka wygląda na to, że to są mieszkania, w których nic się nie stało, to pamiętajmy o tym, że w wyniku akcji gaśniczej, o której Państwu opowiadałem wcześniej, którą pokazywaliśmy zresztą w TVN24, to one prawdopodobnie zostały zalane i to w dosyć dużym stopniu. Dlatego też, jak informują służby, nie ma mowy teraz o powrocie do tych mieszkań i prawdopodobnie jeszcze przez kilka miesięcy ten budynek nie zostanie przywrócony do takiego stanu, w jakim znajdował się jeszcze dobę temu.